Cześć, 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 witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Evolved na kanale RiviK sezonu drugiego. Dziś oswoimy sobie jakiegoś spinka, albo nawet dwa. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zapraszam do oglądania. Dobra. E, Przelatywałem sobie właśnie niedawno i znalazłem takiego zarąbistego spinozaura na sto czterdziestym piątym poziomie. E, Fajnie, jakby jeszcze miał te wielkanocne kolory, to już w ogóle. Może mi się, może polatam, po, tam widziałem jeszcze w ogóle koło, u mnie właśnie koło domu biegał jeszcze taki jeden wielkanoc, tylko strasznie niski poziom. To jest samica, tylko nie pamiętam, czy to był samiec. E, przygotowałem sobie strzałki, mam ich dwa razy tyle, ile bym potrzebował. Grubo ponad tyle. Mam kibelki, mam siodło, właśnie błękitne siodło, które niedawno właśnie znalazłem na spinozaura w zrzucie, dlatego sobie pomyślałem, że fajnie można byłoby oswoić takiego spinozaura, jak jeszcze mi się taki wysoki poziom trafił. <clears throat> No i co, będziemy chyba sobie powoli usypiać. Wziąłem sobie do tego zadania pterka, gdyż on jest najszybszym moim zwierzęciem, jakie posiadam. Tylko teraz z tej odległości go nie trafię. Z jednej strony strzałek mam dostatecznie dużo, ale jednak wolę ich nie marnować, bo trochę kosztują. Dobra, dostał. Dostał znowu. On ma tylko osiem tysięcy torporów, więc jego uśpienie też nie będzie Bóg jak ciężkie. Widzę, już chyba ucieka, bo on przy połowie torporu, z tego co wiem, to ucieka. Albo nie. Nie no, już chyba wieje. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kurde, nie dostał. Teraz będzie go ciężko trafić, wiecie. Dalej nas goni, myślałem, że już ucieka, wiecie. Dobra, spokojnie, mamy jeszcze dwanaście strzałów, dopiero żeśmy pięć wystrzelali. Dostał. Chyba idzie na nas znowu. Kurde, myślałem, że będzie przed nami uciekał. Ma już osiem tysięcy torporu na osiem tysięcy dwieście nabite, więc powinien już wiać. Chyba, i chyba faktycznie ucieka. Przekonam, że się tylko sztuker przeładuje, od razu go gonimy. Czy nam nie uciekł gdzieś? O, tu jest. O, trafiłem go. Już powinien iść spać raczej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, śpi. No i uśpiliśmy go elegancko. Ma naprawdę fajne statystyki, bo widzę, że masz dwadzieścia pięć w atak. Trochę mało zdrowia, widzę, dostał, ale i tak jest całkiem spoko, bo to jest tak czy inaczej to jest samica na sto czterdziestym piątym poziomie. Ehm, dobra. Wrzuć mu te berki tutaj.
Ile w ogóle będziesz potrzebował tych e, kibelków? E, pięć tylko, dobra. Tyle ci z łatwością załatwię. Dobra, to ja sobie poczekam, aż mu ten faktycznie głód zejdzie. Polatałbym sobie jeszcze. E, w sumie dobra, czekajcie, ile on ma tego torporu? Ja poczekam, aż mu go troszeczkę spadnie i polecę jeszcze koło bazy, bo chciałem wam pokazać takiego drugiego. E, też, też miał bardzo niski poziom, bo tylko dwudziesty piąty, ale miał bardzo ładne kolory, właśnie takie wielkanocne. I gdyby, gdyby tą samicę udało mi się z tamtym samcem rozmnożyć, o ile to był samiec, co zaraz sobie sprawdzimy, to moglibyśmy na przykład połączyć jego, statyst- jego wysokie statystyki z, jej, z jego ładnymi kolorami. Tego sobie zaraz tam polecimy. To jest kawałeczek, bo jest ten kawałeczek od naszej bazy, z tego co pamiętam. Jeszcze po drodze jednego spinozaura spotkałem, a to jest jakiś zwykły, niskopoziomowy. No. Dobra. Już jest, sobie jesteśmy kawałeczek. Baranek tu w ogóle jakiś pływa. Dobra, tu jest jakiś Rex. To nieważne. I tu jest właśnie ten ładny spino, tylko to jest... O, samiec, patrzcie. I jest naprawdę całkiem ładny. Ja bym sobie go uśpił. Tylko, czy ja na pewno chcę takiego spinka? Bo też mogą mi się w sumie inne, ładniejsze trafić. Mógłbym sobie go po prostu rozmnożyć z tą samicą. Może akurat udałoby mi się właśnie zdobyć coś fajnego z tego. Dobra, ale, uspe, ale oswajanie dwóch spinków naraz nie jest specjalnie dobrym pomysłem. Bo boję się, że jeden z nich może mi się po prostu obudzić. Dobra, to ja się najpierw zajmę tamtym. Jak tego, jak tamtą oswoję, to jeszcze w tym czasie sobie polatam po wyspie, może znajdę jeszcze jakiegoś innego, ładniejszego spinka. O, dobra, ja jestem już z powrotem. Yy, naszemu spinkowi w sumie niedużo spadło tego głodu. Ja sobie tutaj troszeczkę polatałem, ale nawet nie latałem specjalnie daleko, bo znalazłem w sumie dwie rzeczy, które też chciałem sobie oswoić. Yy, samca spina na setnym poziomie, który te, ma też bardzo ładny kolor, tylko widzę, że się noc, żeby to wam nie pokażę, oraz Thylacoelo, też bardzo ładnego i to samca chyba. Jest właśnie cały niebieski, zaraz go pokażę w dzień, jak tylko właśnie przejdzie, gdzie właśnie jak się pojawi dzień i przyjdzie ta pogoda trochę. Ja bym sobie rozmnożył właśnie, tam, zaraz wam pokażę te, sam, tego, te samce właśnie dwa kolorowe. Thylacoelo, którego bym sobie oswoił. Nie ma specjalnie, tak jak mówię, wysokiego poziomu, ale jak na przykład z naszą Zofią go rozmnożymy, to może mieć faktycznie te statystyki całkiem fajne, ten ich potomek, o ile nam faktycznie wyleci takiego, jakiego bym chciał. No, oswoić sobie jeszcze raz tam możemy dla samej satysfakcji. Dobra. Mm, spinek jeszcze, widzę, trochę musi, musi głodu zejść. Cześć, czy w ogóle jej torpor spada, czy rośnie, bo nawet nie wiem.
Tu idą mrówki do nas. Dobra. Mm. Teraz sobie to sprawdzimy. Rośnie powolutku na razie, dobra. Powoli się już jasno robi, tylko kurde, strasznie ta pogoda taka dziadowska. Nic wam nie pokażę za bardzo. No, rozpogadza się trochę, bo się widzę jaśniej już robi. On będzie wymagać, widzę, tylko właśnie tych pięciu kibelsów, to sobie też właśnie pozostałe przeznaczymy na przykład do następnego spina albo do cokolwiek innego. Tego Tyle, tak jak mówiłem, sobie jeszcze z chęcią oswoił. I tamtego samca na setnym, zaraz wam też ich pokażę. Tylko musi się właśnie troszeczkę przejaśnić, bo nic nie zobaczycie. Ja teraz ledwo co widzę, nie wiem, czy dobrze lecę. Kurde, zgubiłem to drzewo, na którym on był. Dobra, nieważne, najpierw polecimy sobie właśnie do Spinka. On był tutaj w takiej oazie jednej, jak się tutaj leci bardziej do środka wyspy. Kolorowia, poczekajcie, gdzieś tu była taka właśnie oaza na środku. I tu gdzieś tylko Spinka spotkałem. No właśnie, tu gdzieś powinien być, ale go nie widzę. Hmm. Gdzieś tu był taki ładny, niebieski spinozaur na setnym. O, jest tutaj, widzicie go? Tu jest. Czekajcie, gamę wam zwiększę. Czekajcie. Tutaj jest właśnie taki ładny spinozaur niebieski. Jeszcze chyba ładniejszy od tamtego, którego mieliśmy przy bazie. Ale tak setny poziom. Dobra, z chęcią bym sobie go oswoił. Dobra. Mm. Wróciłbym sobie jeszcze do naszego spinu tamtego, naszej samicy, którą żeśmy oswajali. Pokazałem jeszcze wam tego Tylo, tylko nie wiem, na którym on drzewie dokładnie był, też żeby na mnie nie skoczył, bo byłoby już po nim. Mm. On tu gdzieś powinien być, tylko widzę go teraz nie ma. Nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że... O, tu jest, widzicie go? Tu jest. Cały taki czarno-niebieski, bardzo mi się podoba samiec. Ja bym sobie go już nawet teraz uśpił. Ile on w ogóle ma torporu? dwa tysiące trzysta, w sumie niedużo.
Dostał. Oj, oj, Karno. Ten Tylo będzie... Kurde, Karno mi przeszkodził, dziad jeden. Dobra. Kurde, jeszcze jakiś raptor tekowy widzę. No widzę, już ten Tylo poszedł spać elegancko. Dobra. Elegancko. Czego by się w sumie nawet u niego na poziomie specjalnie nie zależy. Ważne, żeby go szybko w miarę oswoić. Pieczone mięso, prastare ugotowane mięso, więc w sumie to mu zaraz z bazy przynieść, tylko będę potrzebował troszeczkę berek, żeby mi nie wstał. Naszemu spinkowi też widzę, muszę już ten parę tych kibelków dać, żeby zaczął się już oswajać powoli. Dam mu może wszystkie, niech już ma. Tak na wszelki wypadek. dwadzieścia cztery procent, czyli faktycznie musi pięć zjeść. Dobra. Mm, ja bym tutaj sobie trochę tych berek nazbierał, tylko widzę, że mam ich trochę mało. Czekajcie. Tego Tylo mi pokażcie jeszcze raz. Kurde. Zaraz zacznie mu faktycznie... Zaraz jeszcze tam się wybudzi, tyle narobię. Dobra, to ja wracam do bazy po trochę, tak jak mówię, <clears throat> berek i po trochę upieczonego mięsa i zaraz widzimy się z powrotem. Dobra, masz to, masz to. Smacznego. Yy, tylko to ci muszę wpoić. Coś dużego chyba za mną stoi, albo mi się wydaje. Tak, to jest ten Rex, widzę, ale chyba sobie z nim, mam nadzieję, że te bronto poradzą. Dobra, widzę, że się nawet w miarę szybko oswaja z tym mięchem. Tam już się nasza spinka oswoiła. Dobra, on się raczej już też raczej nam już nie wstanie, bo ten torpor będzie mu długo rósł. A jak zacznie spadać, to też mogę mu tam dołożyć, bo tam trochę tych jeszcze narko, narkoberek nam zostało. A w tym czasie bym sobie uśpił tego spinka, który tu gdzieś był. O, tutaj jest. Też mam taką idealną pozycję, bo z tej, stąd nie można z-, uderzyć. Tu widzę, coś nas atakuje, ale raczej to rozwalimy. Tylko jakiś terror piętnasty poziom, nie ma problemów. Dobra. On nas raczej tu nie sięgnie. O ile jego coś nie zabije, bo byłoby dość smutno. Dobra. Yy, to sobie biorę. Ej, chyba da sobie raz z nim radę, nie? Ej, jak go zabiję, to będę bardzo niepocieszony. Halo. Spinek, dawaj. Kurde, no nie, chciałem mu pomóc, a sam go zabiłem. Taki ładny był, amerykański. No dobra, trudno. Yy, trudno, trudno, no niestety. Kurde, ale szkoda, że nam zabili tego spinka. No wierzę o swoim tego przy bazie. Kurde, nie spodziewałem się, że te terrorpiry tylko tak łatwo ubiją. Dobra, zajmiemy się naszym Tylo i naszą spinką, którą zaraz zaprowadzę do bazy i po drodze jeszcze może sobie uśpię właśnie tamtego samca.
Dobra, <clears throat> nasza samica już jest w bazie, tam się nasz Tylo oswaja, a my spróbujemy sobie uśpić tego tutaj oto osobnika. No tak, o ile, nie chci-, o ile byś łaskawie się tak nie ruszał. No i git, śpi. Mam nadzieję, że nam się nie utopi, bo raczej on chyba nie jest w wodzie w tym momencie, nie? To zobaczymy. Nie, tlen na szczęście nie spada. To było mega proste. Mi w sumie dwa strzały poszedł. Dobra, <clears throat> pójdę sobie po trochę właśnie, czego on będzie wymagał w ogóle. Yy, w sumie mam przy sobie jeden ten kibelek, ale w sumie to on i tak ma być czysto teoretycznie tylko dla walorów estetycznych, więc w sumie nie ma sensu dawać mu Bóg wie czego. Mam tutaj przy sobie trochę Primita, bo jak biegłem tym Spino troszeczkę pozabijałem, Peterek też tego pozbierał, to damy mu ten Prime i powinien starczyć. Dobra. <clears throat> Spróbujmy sobie właśnie je też oswoić, znaczy się rozmnożyć, fajnie by było, jakby się, się nam, się nam na przykład taki trafił właśnie z wysokimi statystykami i z ładnymi kolorami. Dobrze by było, jeszcze byśmy mieli przywiązanie dodatkowo na nim. Dobra, teraz sobie pójdę troszeczkę berek pozbierać i widzimy się, jak już go sobie oswoję. Tam się już nasza Tyla oswoiła, to spotkałem jeszcze inną, którą też bym sobie w sumie chętnie oswoił, bo co prawda samiec, a i tak bardzo ładny. Git, śpi. Elegancko. Ten jeszcze co mnie bije. Czekaj, no to ci teraz kopa zawalę, zobaczysz. Git, dobra. Tu strasznie dużo raptorów biega, muszę się ich pozbyć, bo będą mi przeszkadzać w oswajaniu Spino. W sumie możemy zrobić tak. Dobra, git. Po tamtą tajlę muszę się zaraz wybrać i ten Spino chyba już ma dostatecznie dużo torporu. Tam mu dosyć sporo go nabiłem tymi berkami. Jeszcze musimy się naszą tajlą zająć, tą drugą. Bo też jest bardzo ładna, szkoda byłoby taką przegapić. Dobra, nasza, nasza ostatnia tajla już jest tutaj właśnie oswojona. Ja się sobie teraz do, do bazy i podsumujemy sobie, co dzisiaj w sumie oswoiliśmy. Tylko czekajcie, zanim ci to zrobię, to najpierw, o, siodło ci już założę, sobie przygotowałem właśnie już pomalowane eleganckie siodła.
No i git. Dzisiaj właśnie oswoiliśmy sobie takie oto ładne, piękne wręcz e, Thylacoelo dwa. Naprawdę nam się śliczne osobniki trafiły. Też ten, ten Spino mi się też bardzo podobał, ten jego żagiel. Bardzo fajnie kontrastuje z tym właśnie cie-, e, e, jasnym ciałem. Włączyłem je, żeby już mogły się rozmnażać. To ja w razie czego będę mógł sobie jaja co chwilę znosić i będę sobie właśnie szukał tego najlepszego możliwego połączenia ten dobry statystyk oraz koloru. Tak samo już jest nasza Zofia okocona i też za siedemnaście minut urodzi młode Tajlątko. Może mi się faktycznie uda zdobyć jakieś fajne osobniki z tego rozmnażania. Kto wie, kto wie. A ja się już na razie z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mm. Wpadajcie również na Discorda, do którego link macie w opisie filmu, a ja się z wami powoli żegnam, mówiąc, jak to mam zwykle w zwyczaju mawiać, elo elo.